To, co zrobiliście, rozwala system. Tysiąc obserwujących w zaledwie dwa albo trzy dni. Wow, nie spodziewałam się. Zrobiliście robotę. Czapki z głów. Może to nie jest jakaś ogromna liczba, ale mi sprawiło to przyjemność, więc dziękuję. Ale mam dla was jeszcze jedną super wiadomość, bo na dziesięć tysięcy wleci tutaj na ten profil coś naprawdę bardzo mocnego, czego jeszcze nie widzieliście. Albo może widzieliście, a ja o tym nie wiem. By the way, dlatego zachęcam was do komentowania, łapkowania, obserwowania bądź udostępniania, bo tym samym ja będę szczęśliwa i szybciej się nam uda wbić to dziesięć tysięcy. I jeszcze jedna bardzo dobra wiadomość, na dziesięć tysięcy startuje kanał na YouTubie. Tak, tam będą trochę dłuższe filmiki i trochę inny content, ale też będzie super i mam nadzieję, że uda wam się to zrobić, bo jesteśmy na dobrej drodze. Teraz na rozluźnienie atmosfery krótki żart. Jak nazywa się Adam, który jest na nie? Nie dam.
Deposit photos.
Za to wy dajcie łapkę w górę, followa i skomentujcie. Będzie mi bardzo miło i widzimy się w kolejnym filmiku.